Siemano, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer, to jest kolejny odcinek Minecraft. Jak wygląda dom i tym razem dom Lisa. Przypominam wam na starcie o łapie w górę, do spojrzenia na kanał Luxera, który jest ze mną dzisiaj w odcinku swoją drogą, zostawieniu subskrybera.
Polecam.
Przypominam, że jest mega ciepło, także możecie zostawić łapę dla zachęty. Każda łapka to jest minus 0,001 stopnia, także dobijmy do prawilnej temperatury 20 stopni, jest 30, więc możecie zdobić 1000 łapek i będzie optymalnie, co?
Nie wiem, czy widzisz. Mamy sklejone uszy.
O nie. Mamy sklejone... Nie, dobra, słuchaj, zaczynamy. Ja idę z tej strony, ty idź z tamtej i zaczynamy budowę domu lisa, czyli coś teoretycznie prostego, teoretycznie ciężkiego, tak na dobrą sprawę. Ja mam pewien pomysł, bo wiem, jak domy lisa wyglądają takie... Czy lis ma dom? To żółtego trzeba by zapytać. <laughs> Ha, taki kumpel żółty lis, wiecie, rozumiecie, żółty lizę i te sprawy.
<laughs> Tak, jak ktoś pamięta, to polecam.
Seria jednoodcinkowa z Ultimate Kitchen Horse. <laughs> Nieskończony koń kuchenny.
Może będzie dwuodcinkowo, zobaczymy.
A ja myślę, że odcinków będzie więcej, tylko najpierw musimy nadrobić zasięgi, moi drodzy. Będzie więcej wyświetleń, więcej łapek, więcej wolności słowa, co? To ostatnie może na tym kanale niekoniecznie, bo to moje zdanie jest nadrzędne. Serdeczny słoik dla was. Sorry, ale jakby wiecie, jest mega upał i należy się nawadniać regularnie, do czego oczywiście zachęcam, żebyście pili regularnie wodę. Weźcie sobie coś do picia dzisiaj na odcinek. W takie upały trzeba regularnie spożywać płyny, bo inaczej można się łatwo odwodnić. Odwodnienie nie jest niczym fajnym w sumie. Wiem, bo często się odwadniam, bo
No, z tym akurat muszę się zgodzić.
kurczę, no nie jest to przyjemne, bo kurczę, zmęczenie się wtedy trzyma cały czas. W szczególności jak jesteście youtuberem i zdarza wam się siedzieć przy takiej pewnej lampie. Ej, ale przeciąg się zrobił fajny. Jak będzie takie dmuchanie na odcinku, przepraszam, no ale nie jestem w stanie bez otwartego okna żyć. Już nie mówię nawet nagrywać. Tu żyć się nie da bez otwartego okna, więc przepraszam was bardzo, jeśli będzie takie słychać na nagraniu, no to rozumiecie, że Cyfer to robi dla was, tak. Mów, że wszystko jest robione dla widzów i oni będą wtedy tak dokładnie. Co?
Zadowoleni.
Będą zadowoleni, tak. Wszystko jest dla was, nie? Ostatnio kuchenkę też kupowałem specjalnie dla was. Chociaż w sumie po części tak, bo przypominam, że seria Gotowanie z Cyfrem już niedługo na kanale, moi drodzy. Jeszcze tylko ostatnie porządki nam zostaną i Cyfer będzie nagrywał, jak przypalić wodę w kuchni. Dokładnie, to będzie taki poziom kucharstwa.
Podobno się da.
Da się, da się, da się.
Można spalić sam garnek zawsze.
<laughs> Można spalić sam garnek. Jakby nie chciałbym tego zrobić, bo w sumie Karo by mi dała wtedy do wywiadu, jakbym to porobił. Aczkolwiek gotowanie z Cyfrem już niedługo i będzie to takie, jak mówiłem, trochę tak, trochę tak. Będzie seria pół, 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 pół poważna w sumie nawet bym ujął. Będą odcinki, gdzie faktycznie będę robił jakieś fajne przepisy. Będą przepisy od was. Nawet, myślę, będziemy próbować zrobić przepisy od widzów, moi drodzy. Jedyne, na co czekam, to teraz w tym momencie kuchenka, jak podłączymy, bo ostatnio właśnie kupowaliśmy kuchenkę i jeszcze mamy niepodłączoną i z tegoż tytułu czekam, aż ją podepniemy. I jak podepniemy, to wtedy już będę zaczynał z serią, tak bardzo kulturalnie, panie Cyfrze, obiad jadłem niedawno, więc przepraszam. Może mi się zdarzyć coś takiego, wymsknąć się. No co, no każdy czasami beknie sobie jak świnia, prawda, na nagraniu. No może nie na nagraniu, bo Każdy nagrywa. Dobra, cyk. Ja mam stary taki pomysł, dosyć fajny. Ty pewnie zbudujesz jakiś kurnik czy coś, tak.
Kurde, ej no come on!
Coś mi mówi, ej, ale coś mi tak stary normalnie tak. On buduje kurnik.
O nie, jak mnie wyczułeś.
Ten ninja za oknem mi powiedział, wiesz, u ciebie.
A, dobra, ten. A, to już wiem, czemu się ten.
Ten ninja za oknem, tak.
Ja myślałem, że tutaj papier wysyła tajnych agentów, ale nie, jednak nie.
Stary, nie, to mój ninja za oknem. Ja mam swoich prywatnych ninja i właśnie powiedziałem, żeby ej stary, weź mi powiedz, co on buduje, weź mi powiedz, co on buduje. I powiedział mi, że lis buduje kurnik, na pewno buduje kurnik. Kurnik już był w sumie na tej serii.
Lis.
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 Please, lis. Please, lis, nie bądź dis.
Był kurnik na tej serii? Robiliście dom kury?
Tak, był dom kurczaka. Z papierem <laughs> właśnie. Także wiesz, no jakby tu z kim innym. No to tak jakbym zrobił na przykład, jak wygląda dom owcy bez Zetiego dla przykładu, nie? To tutaj tak nie wypada, nie wypada. No tutaj jest kultura wymaga. Albo dom nosacza bez kurcze kulfona. To też nie wypada. Halo, co tam, halo? Nie, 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 nie tucz nic, nie tucz szklanek. Luxer! Luxer, nie bądź taki! Luxer za nie mógł. Luxer za nie mógł, moi drodzy. Jak tak można? Dobra, wróci do mnie pewnie za chwilę. Słuchajcie, słyszycie? A wiecie, dlaczego tak się stało? Bo jest mało łapek. A Luxer nie lubi mało łapek. Dokładnie, tak jest. To true story jakby jest, dobra.
Dobra, szklanki uratowane.
Szklanki, Jezus, naprawdę szklanka poleciała?
Nie.
Ej, ja myślałem, stary, że teraz faktycznie takie te brzdęknięcie, ej, ale to byłby przyps, tak. Nagrywał odcinek i potłukł wszystkie szklanki w domu.
Ja.
Nagrywał i przez to nie ma w czym jeść. Dobra, tu już jest z zewnątrz, to muszę sobie tak zrobić. Ja mam jakby fajny dzisiaj pomysł, ale szybko mi strasznie pójdzie tutaj, powiem ci już.
Tak? Ojej, znowu będę budował za długo.
Bardzo szybko. Bardzo szybko, bo ty za długo myślisz, wiesz, za długo myślisz. To jest stary, na maturze tak samo pewnie było, jak nic. Normalnie, czasu zabrakło, tak? Zgaduję. <laughs> Nie no, bez przesady.
Nie, akurat czasu mi nie zabrakło.
Czasu nie zabrakło, ale
Aż się dziwię.
ja pamiętam, że skończyłem. <laughs> To jest najbardziej przypałowe, że wiesz, na maturę macie ile czasu? To było 120 godzin, 120 minut? O, godzin już, jazda.
3 godziny średnio.
Czy 90?
Ale na rozszerzenie też jest 3 godziny, no.
3 godziny. No to ja jakby w połowie czasu skończyłem pisać maturę. Ze wszystkiego. I wiesz, był ten motyw, co ja robić mam?
No niby mógłbym napisać więcej, no ale po co?
<laughs> No niby mógłbym, ale zmieniłem tylko na złe czasami. <laughs> Więc stary nie, ale motyw jest taki, że autentycznie kończyłem dosłownie, no ostro, ostro przed końcem na dobrą sprawę. I z tegoż tytułu po prostu leżałem se na ławce i egzaminatorzy zawsze na mnie kurczę patrzyli wtedy, nie? No bo ja se wywalony na ławce leżę i po prostu dosypiałem to, czegoś nie wyspałem.
A.
Najśmieszniejsze, że podczas matur oczywiście jak najbardziej codziennie nagrywałem i streamowałem, więc Bekowo jest tyle, że w ogóle tu.
No ja tylko maturę z matmy miałem pechową, to muszę przyznać.
Nie wiem, jak była w tym roku. Wiem, że angielski był przerąbany w tym roku.
Znaczy nie, bo ja byłem chory w ogóle.
Aha.
Jelitówka mnie wzięła.
Okej, to jest bardzo częste u mnie, kiedy mam cokolwiek.
To jest naprawdę przerąbane.
Co ja to dostałem przed egzaminem z masażu, także... Pozdro, rozumiem twój ból, że tak powiem. A to boli naprawdę. <laughs> Ból dupy żeś dostał taki <laughs> przed egzaminem. Nie, ale szczerze mówiąc masakra jest. Nie wiem, czy wy też tak macie, ja mam na przykład, jestem bardzo stresowy. Cześć, jestem stresowy. Nie no, jestem człowiekiem, który ma bardzo wielkie problemy ze stresem generalnie i w sytuacjach stresujących, jak właśnie jakieś egzaminy czy coś, bardzo często nawala mi coś, czy z żołądkiem, czy ogólnie, głowa mnie boli czy coś, co jest spowodowane właśnie tym, że no jest za bardzo się przejmuję jakimiś takimi pierdołami jak egzaminy.
To jest stresowy.
Jak matura. Matura to pierdoła jest. W porównaniu do tego, co później. Prawo jazdy jest cięższe.
No, prawo jazdy akurat jest ciężkie, to akurat muszę przyznać.
Prawo jazdy jest o wiele cięższe od matury, więc naprawdę, jeśli przejmujecie się maturą... Oj, zdawałem 13 razy egzamin na prawko.
Znaczy wiesz, niektórzy mogą zdawać tak jak ja, że najpierw będą zdawać prawo jazdy, dopiero potem maturę.
<laughs> Też tak może być. No ja osobiście mówię, 13 podejść do prawa jazdy, także... Rekordzistą nie jestem w sumie w tych stronach moich, bo egzamin 15 razy. Rekordzista chyba ogólnie w Polsce, nie? Jeśli chodzi o ilość egzaminów.
No.
Z tego co kojarzę, podchodził chyba teorię 111 razy i 23 razy praktykę.
O Jezu.
Także...
111 razy teoria? LOL. Ja myślałem, że praktyki można więcej nie zdać.
No. Wiesz, są ludzie, no ale wiesz, no jak to się w ogóle... No ja się nie uczyłem do teorii, tak fakt faktem. Ja z buta przyszedłem na teorię i zdawałem ją kilka razy. To nie jest tak, że zdałem ją za pierwszym, bo faktycznie jakbym się uczył, to bym zdał ją, bo nie była niczym trudnym, aczkolwiek wiem, mogę wam powiedzieć, jak będziecie, są błędy w arkuszu odpowiedzi. Bo masz na przykład, że skręt w jakąś stronę, nie?
Mhm.
Przykładowo jest, że zakręt w jakąś stronę. Normalnie zjeżdżasz do środka, nie? Żeby cię nie wyrzuciło na zewnątrz pasa, a odpowiedź była
A, to wiem, no to faktycznie tam jest błędne.
błędna, bo pokazywała, że powinieneś zjechać ten, także no zdarzają się błędy w tych egzaminacyjnych. I na tym ja na przykład punkt straciłem, punkt, który zabrakł mi do zdania, także fajnie, nie? Fajnie, fajnie.
Ja straciłem na jakiejś lince, bo tam były odpowiedzi, które w ogóle nie pasowały. No bo linkę to, no ktoś by mógł ci tam przeciąć linkę, co nie? A tam w ogóle były inne odpowiedzi do tego.
No. Nie, wiecie co, niektóre rzeczy trzeba, po prostu to na logikę się szczerze bierze później. Byk. Bo nie ma tutaj jakiegoś takiego wielkiego problemu, naprawdę. Aczkolwiek no prawko jest bardzo stresujące, szczególnie jeśli zdajesz w mieście, które ma opinię, że zdawalność jest, no, Jest szkoła.
Wysoka, szczególnie wysoka.
Szczególnie wysoka, tak. Że... No wiadomo, skąd się to bierze, nie? No to nie do końca uczciwie obstawiam jest ze wszystkimi egzaminami. Tak już to bywa, że no nie do końca wszystko jest, jak powinno dopilnowane być. Ale ja tu nie będę teorii spiskowych tworzył.
Wiesz, czego mi brakuje, jakiego narzędzia mi brakuje w mikroblokach?
Jakiego narzędzia ci blokuje?
Szybkiego robienia schodków.
Szybkiego robienia schodków. Opowiadasz?
Tak.
Może zrób, bądź tym innowacyjnym tym twórcą, zrób tworzenie schodków.
Z tymi schodkami to jest...
Kurczę, no i normalnie jazda, Luxer. Co myślisz? <laughs> Programista Luxer.
<chuckles> Tak, zrobić moda szybkie tworzenie tych schodków na mikroblokach.
Dokładnie, to tak powinno.
Wiesz co, myślałem, że fajnie jakby te mikrobloki były bardziej popularne, bo można by robić takie biblioteki tych mikrobloków, co nie?
Aha. Projektów, jakby stworzyć, ej, ale jakby stworzyć na przykład do moda dodatek, który tworzy właśnie globalną sieć tych, gdzie możesz swoje projekty zapisywać.
Znaczy, te możesz normalnie, je możesz odzyskiwać te projekty. Tylko że zrobić taką mapę, że tak, no.
Tak?
Można je nawet przekształcić na model do Resource Packa.
Jakby to ten, ale powiem ci szczerze, że no jeśli o mnie chodzi, to uważam, że mogłaby powstać taka modyfikacja, która, wiecie, stworzy globalną, tak jak masz w Steamie, masz, zabij mnie, bo nie pamiętam, jak się nazywa ten, gdzie można różne mody, workshop, o, że taki workshop stworzyć do tej modyfikacji i to by było dosyć ciekawe, nie w formie może workshopu, no bo wiadomo, to tam raczej chyba nie można by było czegoś takiego, ale jakby stworzyć mimo wszystko nadal taki no miejsce, że podłączone do internetu, multiplayer, czy nawet w formie serwera mogłoby to być jakiegoś, gdzie wchodzisz i pobierasz sobie projekty, nie?
Workshop? Mhm.
Myślę, że coś takiego mogłoby fajnie urozmaicić. Kurczę, to się tak nie da, dobra. Teraz czekajcie, bo muszę teraz rozkminić, bo cyfrę ma level 10 tysięcy milionów 600 poziom IQ oczywiście, mówimy tu o poziomach IQ, nie?
W budowaniu.
Bo to tak nie jest, że najmądrzejszy człowiek ma dziewięciocyfrową liczbę IQ. Pozdrawiam cię bardzo. Kto użył tego żartu?
<laughs>
Dobra, w takim razie cyk. Ja se robię tak, ja se robię tak.
Jestem ciekaw, co ty budujesz, bo skoro ty wiesz, że ja buduję kurnik, to musisz naprawdę wymyślić coś dobrego.
Muszę wymyślić coś kreatywnego. O nie. Czemu kurczaki się pojawiają nie tu, gdzie powinny? Halo. Halo. Kolega kurczak, halo. Papier.
Co ty tam mob spawner zrobiłeś, czy co?
Cicho. Papier, ogarnij się. Co ty robisz? Czemu ty się pojawiasz nad ziemią, papier? O co ci chodzi? Papier, nienormalny jesteś, powiem ci szczerze, kumpel. Papier, co ci? Łe, panie, bo zepsułem se. <laughs>
Dużo ci tam jeszcze zostało?
Nie, no już kończę powoli, a co? Ty już skończyłeś?
A, dobra, nie, ale w razie czego myślę, jak to szybko skopiować sobie.
Okej, no ja już powiem ci, że finalizuję. Robię teraz dekor już taki najważniejszy. W sumie. Cyk, bo jako lis musisz mieć to w domu. Każdy lis w twojej okolicy na pewno ma to w swoim domu, yo. Bo to tak jest, nie? Że każdy lis, kurczę, ma swój dom, no wiadomo, lisy, one tylko tak biegają po godzinach po lesie.
Tutaj nam pewien youtuber zdradza techniki te reklamowe.
Ej, swoją drogą, powiem wam, że ostatnio masakra, nie? Jedziemy ze Skaro, wracamy właśnie od dziadków i normalnie wyszła locha z małymi, nie? Na ulicę. Czaisz to? Jeden dzik dorosły i 9 małych gnojków.
No.
Ja pitole, jak ja się wystraszyłem, bo to wiesz, no jak pierdzielisz w dzika, to generalnie auto masz do kasacji, a dzik jest cały.
No, znaczy dzik jest ogromny.
Dzik jest cały, dzik się wstanie i se pójdzie, nie? A jakby jeszcze z małymi było, Jezus, ja się cieszę, że ja w tamtej okolicy nie <laughs> mieszkam. Naprawdę w tym momencie, stary, 9 małych dzików, a już mieliśmy sytuację, gdzie w mieście, normalnie w mieście, na obrzeżach, nie? Mojego kumpla dzik pogonił, jak mnie odprowadził. Małe dziki go pogoniły.
No, dziki są. U mnie na działkach są dziki.
To jest straszne po prostu z tymi zwierzętami, no ale co ja poradzę, nie? Sami ich miejsca zajmujemy nieraz. Dobra, ja mam, stary, coś idealnego, jak to zobaczysz, to będzie takie <laughs> XD, stary, XD, ja już skończyłem.
No, zobaczymy.
Także ja już mam tutaj, stary, zrobione. Chociaż, o, czekaj, jeszcze mogę sobie zrobić tutaj, o właśnie, takie u, i, ł, a.
Jeszcze pomyśl, bo ja jeszcze, wiesz, jeszcze doklejam.
Fajna byłaby mapa z customowym terenem zrobionym z Chiseled and Bits. Tak rozkminiam.
Podejrzewam, że tego mógłby komputer nie wytrzymać.
No, czyli by nie wytrzymał, to by nie wytrzymał.
Choć...
<laughs>
Znaczy, wiesz co, Minecraft nie lubi dużo różnych bloków. Nie wiem dlaczego.
Czy wydaje mi się, że optymalizacja generalnie zaszła większa?
Nie wiem, próbowałeś kiedyś, no nie wiem, odpalić teksturpaka 3D na swoim komputerze?
Tak.
I dobrze chodził?
Tak. No, RTX.
No to u mnie nie, niestety.
No tak, no to też zależy od kompa, nie? Aczkolwiek powiem ci, mapa taka z customowymi takimi trawami, które mają tam po ileś bitsów i tak dalej, to by wyglądało świetnie.
Shadery z ray tracingiem włącz.
Shader z ray tracingiem nie mam żadnych teraz, kurczę.
A, no to są już Zeusy.
Jo, tylko je trzeba zapłacić za nie.
Tak?
Tak, z ray tracingiem.
A, no to nie wiedziałem.
Także o tyle, kurczę. No możemy zrobić, słuchajcie, jak będziecie chcieli coś takiego, to 3000 łapek pod tym odcinkiem i cyfrę zbierze się jej pieniądze. Nie będzie jadł przez 2 tygodnie, ale kupi shadery z ray tracingiem, żeby wam pokazać, jak to sobie wygląda. Dobra, ja już skończyłem, stary, w sumie tak bardzo. Mogę jeszcze tylko jedną rzecz dorobić sobie, bo to jest takie, kurczę, jeszcze też by pasowało w takim miejscu.
Okej, spoko.
Także cyk. W ogóle customową mapkę, na której budujemy, zbudował Luxer, tak, żeby nie, że Cyfer się...
Tak.
Cyfer wieszał pranie w tym czasie, także...
No, nie miałem co robić.
Pozdro.
Klasyk.
Pozdro. Wieszałem pranie, nie? Pierwsze pranie w nowym mieszkaniu, także polecam bardzo serdecznie. Akurat po tygodniu ciuchy się kończą i <laughs> trzeba wyprać to, co się wzięło, nie? Dobra, ja już skończyłem, także co? Cięcie, widzimy się, jak Luxer skończy. Moi drodzy, więc wróciliśmy. Zapraszam cię, Luxerze, do mnie, żebyś ocenił mój dom lisa, czy jak to się tam zwie. Pamiętajcie, że wy oceniacie w komentarzach, moi drodzy. Witaj, witam cię.
No, widzę, że tutaj terrain generation.
No, zobacz sobie, ale tu... Ej, no gdzie ty idziesz? Najpierw halo, mój custom teren musisz obejrzeć, zobacz.
O.
Zobacz, jakie fajne tu pagórki w ogóle, nie? Co można wejść tutaj, o stary. Zobacz, no, no dobra, dobra, chodź do środka, nie ma co przedłużać. Także zapraszam cię do mojego house'u. Nawet mam, stary, lodówkę tutaj.
Ale to jest świetne. To jest świetnie zrobione. <laughs> Ta lodówka.
Mam tu lodówkę, tak, ta lodówka, nie? To jest na później, jedzenie na później. Tu mam oczywiście legowisko, tu mam jakieś książki z przepisami na dobrego kurczaka z warzywami, też kradzionymi oczywiście z tego samego pola, od tego samego rolnika co kurczak. Także tak wygląda mój Fox House, że tak to nazwę, wiecie, bo lis i penthouse, haha. Dobra, idziemy teraz pet house, haha. Idziemy teraz do Luxera w takim bądź razie, moje liski kochane.
No.
I tutaj mamy kurnik.
Ja oczywiście całkowicie praktycznie z mikrobloków.
Okej, praktycznie całkowicie z mikrobloków. No weź tu, ja nie mogę.
No można wejść, można wejść.
Okej, <laughs> okej.
No przed chwilą wszedłem.
<laughs> Chyba, stary, się spasiliśmy od tych normalnie komentarzy.
O. <laughs>
What? Jakim rozbiegiem w ogóle tu wbiegłem? Ale dobra, to jest do piksela.
Ty, ale patrz, ej, weź, na styk wchodzimy, na styk.
Na styk, czekaj. Fu! No nie mogę. <laughs> Halo. Urgh! Wciągnąć brzuch. No dobra, ciul. Także tak wygląda dom według, prawda, naszego lisa kochanego, czyli Luxera.
Dobra, o patrz, naprawiłem, naprawiłem.
Także słuchajcie, ocencie oczywiście w komentarzach, kto z was, kto z nas zbudował, kto z was, to też możecie w sumie.
Prawie. <laughs> No to teraz nie wyjdziemy.
Także kto z was zbudował, moi drodzy, z nas zbudował, z nas, nie z was, zbudował najlepszy dom lisa w Minecraft.
Dwa z nas.
Także pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, zostawić subskrypcję, jeśli wam się podoba, zaproponowaniu kolejnego zwierzęta, postaci lub zawodu, który mamy zbudować i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Siema.